Siemanko, pochwalony!
Z tej strony Oliver i dzisiaj premiera naklejek Kataru.
<laughs> Arek. Tak, dzisiaj rewelacja na patyku. <laughs> Lody, lody, jak to taka była reklama kiedyś. Dzisiaj mamy dla Was nowe, nową rzecz, a więc naklejki z Panini.
FIFA World Cup Qatar dwa dwa.
Tak. W Niemczech już są od kilku dni, my mamy dzisiaj, bo dzisiaj akurat paczka przyszła. W Polsce nie wiemy, pewnie koniec września, bo dopiero była wczoraj premiera kart. Także tak wygląda album z przodu, zaraz będziemy pokazywać. O, tak wygląda no z tyłu, nic ciekawego.
A w tym boksie jest sto saszetek.
Tak, taki boks, boksik jeszcze mamy, sto saszetek, jedna saszetka euro, pięć naklejek, no już coraz drożej jest.
W kiosku by się kupiło za sto euro, a w, na stronie Panini albo Sticka Point masz taniej.
Tak, myśmy to z internetu zamawiali, no i wyszło na stanie, bo taki zestaw jeszcze dla kolegi Sebastiana zamawialiśmy, Seba pozdrawiamy.
Tak?
Nie? No i także dla Seby też my zamawialiśmy naklejki.
Mhm.
No dobra, także otworzymy za chwilę naklejki, dziesięć paczek, a teraz album. Tak wygląda przód. Tutaj mamy już dwie naklejki, zobaczcie jak wyglądają naklejki.
Tadadam.
Tu mamy dwóch panów z Arabii Saudyjskiej i z Belgii.
Belgii.
Pokażemy jeszcze od razu tył, a z tyłu jest czterech muszkieterów.
Z Kataru, z Chorwacji, Tunezji i Kimmich.
Tak, no to dobra, teraz lecimy znowu od początku, tak jak trzeba.
To jest numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tak, to są takie e, o mistrzostwach.
A tu można chyba sobie sam naklejkę zrobić.
Bodajże zero zero, tak. Tutaj będą takie złote z mistrzostwami. Następnie mamy...
A tu jest jakiś kod do Panini D E.
Aha, jak się pewnie chce zamawiać, y, potem brakujące, wiesz, chyba. Tutaj właśnie jest FIFA World Cup, to, to są stadiony.
Stadiony.
Tutaj będzie oficjalna piłka.
Al Rilla.
Tak, zgadza się, Oli ją ma, kupił sobie w Polsce na urlopie. Tutaj mamy cały terminarz, fajnie, kiedy kto gra, jaka grupa. Także naprawdę jest fajnie.
Doha.
Mhm. Tutaj macie, o, możecie grać na telefonie.
W grę.
Tak, tu są właśnie tak naklejki się prezentują. Są takie ekstra naklejki, które są właśnie, przybliżymy trochę, o.
Jest złota, srebrna, brązowa i, i normalna.
Jedna na sto paczek, taka ekstra naklejka. Ona nie wchodzi do y, albumu, nie ma jej gdzie przykleić, można sobie tak zbierać. Tutaj jest sklep Panini, można koszulki kupować. No i zaczynamy teraz. Grupa A, czyli pierwsza, Kat, pierwszy jest Katar.
Katar.
Tutaj będzie drużyna. Katar jeden, Katar dwa jest z logo.
Tutaj chyba logo i potem bazowe.
Tak, i tutaj są właśnie od numeru trzy do dwudziestu są zawodnicy, gdzie zawsze pisze właśnie na dole jest zawodnik, jak się nazywa, bardzo fajna sprawa.
A tu można nam pisać, ile wygrali.
Tak, tu są wyniki i grupa, nie? Kto jest z nim jeszcze oprócz.
Kiedy chyba grają.
Tak, tu są też daty dwudziesty pierwszy jedenasty.
Ekwador,
Mhm. Następna drużyna.
Senegal, Holandia,
Tak, to jest grupa A. Teraz lecimy do grupy B. Anglia,
E.
Iran.
Stany Zjednoczone.
Zgadza się i czwarta drużyna to była grupa A, teraz grupa B.
Walia. B. Teraz C.
Y, C znaczy tak.
Argentyna. Arabia Saudyjska.
Tak, uwaga, uwaga, wskakuje Meksyk, a po Meksyku jest...
Polska.
Tak, i zobaczcie, jakich tu mam zawodników. Oli, czytaj.
Szczęsny, Skorupski, Bednarek, Bereszyński, Cash, Glik, Puchacz, Rybus, Jóźwiak, Klich, Krychowiak, Moder, Szymański, Zieliński, Lewandowski, Milik, Piątek i Świderski.
Tak, to jest nasza reprezentacja. No i zobaczymy, co oni się tam nagrają na tych mistrzostwach. Teraz jest grupa...
D. Francja.
Tak.
Czekaj, a gdzie Mbappé?
O właśnie, gdzie Mbappé?
Tu.
Numer dziewiętnaście, dwadzieścia Nkunku, Benzema ma szesnaście, nie?
Nkunku.
Pogba dwanaście na przykład.
Tyle napastników.
No, no taka kadra, nie? Nie mamy tyle dobrych zawodników. Australia. I jeszcze jest Dania.
Dania.
Aha, jeszcze jedna drużyna.
Tunezja.
Tunezja. To była grupa D. Tutaj jakiś plakacik o Fifie.
Haha.
Teraz mamy grupę E.
E. Hiszpania.
Zgadza się, numer Fatima siedemnaście, Morata dziewiętnaście, Torres osiemnaście.
Torres.
Ok. Kostaryka. Teraz idą Niemcy. <laughs>
Timo Werner.
No, Thomas Müller siedemnaście, Reus osiemnaście. No, dobra. I jeszcze, kto jest u nich?
Ja...
Japonia. Japan. Nie znamy. No, paru tam jakichś Japończyków się zna.
Hiszpania może z wszystkimi wygrać.
No, z Niemcami będzie ciężko. Dla Hiszpanów też, nie?
Belgia.
Grupa już F. Belgia. Lukaku numer dziewiętnaście, Hazard, także no, nasi znajomi z Ligi Narodów. Kanada. Następnie jest Maroko. I to jeszcze jest Chorwaci.
Tak.
Modric trzynaście, Perisic piętnaście, no i tak dalej. Vida dziesięć, o. Jest pełno dobrych zawodników. Teraz mamy grupę G.
Brazylia.
Brazylia o Neymar siedemnaście, Rafinha osiemnaście, Vinicius Junior dwadzieścia, Antek, co odszedł z Ajaxu niestety piętnaście, no szkoda.
Neymar siedemnaście. Richarlison. Richarlison dziewiętnaście.
Mm. I teraz mamy Serbię.
Gdzie Tadic? A dziewiętnaście.
Gdzie jest Tadic? Tak, Tadic ma dziewiętnaście, no. Teraz jeszcze jest Szwajcaria.
A jeszcze są z Kataru karty z polska wersja.
Tak.
I będziemy mieć
Będziemy też mieć, a to już na za kilka dni Kamerun. I przechodzimy do grupy Opsa. Do grupy H. Portugalia. Gdzie jest Cristiano? Cristiano, Cristiano osiemnaście. Dobra. Teraz mamy Ganę.
Gana.
Następnie Urugwaj, Luis Suarez, gdzie, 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 gdzie? dwadzieścia, czyli Suarez ma dwadzieścia, Cavani siedemnaście. I jeszcze nam została Korea.
Republik.
Tak, i to by było wszystko. Tu jeszcze są takie muzealne naklejki, tu jest Muzeum FIFA.
Tu jeszcze. Ale fajnie.
Tu też można naklejać właśnie do numeru.
Tu też FIFA Muzeum.
Tak, tu też. A tu jest fajne takie coś, o, droga do World Cup. Czyli jak drużyny się kwalifikowały i tutaj na przykład jest Polska, przybliż Oli.
Robercik.
Data dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, Poland, Sweden dwa zero. Także taki fajny moment dla nas, gdzie wygraliśmy dwa zero.
Fajny ten duszek jest.
No i uwaga, aha, to jeszcze taka jest taka historia mistrzostw. I to by było na tyle.
Nie ma Polski.
Album kosztuje tak, jak się widzicie, dwa euro się kupi tak gdzieś w kioskach albo ten.
Dwa euro. Luź.
I teraz tak, dziesięć saszetek, zobaczymy, co nam los przyniesie.
Może ekstra naklejka?
Box zapakowany, może ekstra naklejkę, to by było naprawdę
Może goldzik?
coś fajnego. Te naklejki na pewno będą dość warte.
Uhu.
No i co, bierzesz pierwszą i ostatnią może, czy nie?
Hmm.
Pokaż, jak wygląda jeszcze tak, no w środku. Aha, tak wygląda saszetka jedna. Z tyłu jest nic, nie, nie ma z tyłu.
Taka mała.
<laughs> Taka mała, no bo pięć naklejek tylko. No to wylosuj dziesięć naklejek, yy, paczek.
Dobra, to może... Mm, raz, dwa, trzy,
trzy, z końca może, nie wiem.
cztery, pięć, sześć, sześć,
Wszystko z początku. Aha, weź z tyłu, sześć.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra, jest dycha, zamykamy box na następne filmy.
Dziewięćdziesiąt saszetek jeszcze.
Ho, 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 no. Także uwaga, uwaga, otwieraj pierwszy. Album damy tu tak, nie? Żeby było widać jeszcze, nie?
Dobra.
No tak po prostu otwieraj złote na złote. I uwaga, pierwsza naklejka na, w kolekcji Katar to...
Co to tak się klei?
O, coś, no coś tam się...
To Belgia.
O, poszło, jest Belg. Chyba ten, co w albumie, nie?
Ketelaere.
Nie, nie ten. Teraz.
De Paul.
Argentyna.
Małe te naklejki.
<laughs> Małe, no.
Kimpembe. Lazowicz i Pogba.
Czyli dwóch Francuzów w jednej saszetce. Mogę ja jedną? Dobra, uwaga, trzeba, trzeba je, żeby się nie potargały, nie? No tak są jakoś też właśnie faktycznie, tak Oli mówił, są ciasno w tej, tej saszetce. No jak to się dorwać do tego?
Mhm. Oho, już mam, no. Boję się, żebym nie potargał. Ja mam jakiegoś Hiszpana, widzę.
Pedri.
Tak, Pedri, czyli kolega, kolega Robercika. O, Klaassen z Ajaxu i Holandii. Teraz mamy Iran, Portugalia, Guedes i to jest Kostaryka, Teida, Tejeda. Czyli same bazówki na razie.
Może tą saszetkę?
No.
Nie mam złotej.
Nie ma.
Ale mam pecha.
Oj, czemu tak? Może będą jeszcze.
Tunezja. Portugalia Moutinho. Chorwacja Brozovic. Rodriguez i Jimenez.
Mhm. Dobra, mogę ja teraz znowu? O, coś mam chyba fajnego, Oliver. O, Oliver, coś ja tam widziałem. Popatrzcie, popatrzcie, tu mi się zapałętało. Mamy ekstra naklejkę.
Wow.
Legenda Kevin De Bruyne, to jest bodajże brąz, nie, Oli? To wygląda na brąz kolor.
Czekaj.
Z tych, tych, no superancko, to właśnie tutaj pisze o ekstra sticker, bez numeru.
Tylko piszę legend.
Tak, tylko pisze legenda, ona jest taka do zbierania właśnie, o, tutaj.
Aha, nie widać.
To jest brąz będzie, nie?
Brąz, no.
No bo nie złoto, nie srebro. No to super, <laughs> haha, mamy. Dobra, damy go tu.
Kevina.
Tak, i dalej, aha, i to jest ekstra naklejka oprócz tych pięciu, nie? Nunes, Urugwaj, yy, Alen Walia, Torres, Hiszpania, jest drużyna Iranu
I sześć naklejek.
i Vertonghen, Belgia.
Jak jest ekstra naklejka, to są sześć, sześć.
Tak, to jest dodatkowa, no. Ona nie zabiera miejsca innej naklejce, ona jest po prostu dodatkowo.
A to ja wylosowałam takie saszetki.
Tak, ty wylosowałeś, no.
Tunezja.
Żadnego Polaka jeszcze nie ma.
Arnold. Się dziwnie patrzy. Dania. Bramkarz. Cavani.
O, o.
I Vas.
Duńczyk. Czyli dalej żadnego Polaka nie mamy. Fajnie, fajnie, że mi trafili akurat De Bruyne, nie, Oli?
Mhm.
Bo to Przemek...
Lewandowski i Messi i Ronaldo jest też.
Aha, są też?
No.
Aha, no to widzisz, to nie wiedziałem nawet. Teraz mamy tak, o co się świeci. Pierwszy świeciak będzie do y, Niemcy.
Ro. Iran.
Jest logo pierwsze złote Iran. Teraz mamy Senegal.
Tunezja.
Tak, i jeszcze kto to jest?
Coutinho.
Tak jest, zgadza się. Brazylia. Wszystko się zgadza. Jeszcze mamy ile? Cztery?
Tak.
Kto tam, co tam? O!
Di Maria.
Znany groź.
U.
Uuu, Australia teraz.
Tu.
Tunezja. Jest Kanada logo. Bardzo ładne. Daj tu na logo.
I Kanada.
<laughs> Czyli popatrz, mamy już dwa świeciaki i super ekstra sticker. Dobra, teraz mamy tak. Urugwaj. Hopla, leci ktoś. Kto to leci? Belgia, Courtois.
Courtois. Urugwaj.
Tak, znowu Urugwaj.
Australia.
Australia.
O!
Jest! Pierwszy Polak w naszej kolekcji, Matthew Cash.
Cash.
I jeszcze mamy dwie.
Tak, Polacy może tutaj.
To czekaj. Tak, na bok też, no właśnie. Ostatnia saszetka Olivera. Saszetka, bo jeszcze ja mam jedną.
Uuu, jakaś pierwsza naklejka.
Jaka, jaka? Oho!
Maroko.
Jest następny Polak.
Świderski.
Świder. No to mamy ich dwóch już.
To jest Maroko.
Mhm.
Belgia.
Wow, i jest numer FIFA pewnie jeden.
FIFA. Numer FIFA.
Numer FIFA? Tak, zgadza się, czyli jedyneczka na otwarcie kolekcji akurat pasuje, nie?
Jeden. Tak.
No i uwaga, uwaga, na dzisiaj ostatnia saszetka, ostatnia paczuszka, ostatnie pięć. Teraz, oho, mamy logo Tunezji, wow, no naprawdę te świeciaki są super.
One można też kody wklepać.
No i zło-, one mają kody nawet. Griezmann, Francja, Japonia, Kudus Ajaxu, Ghana i ostatnia na dzisiaj naklejka to Gru z Ezo, Gruez.
A te bazowe nie mają. Ekwador. Gruezo.
Czyli co? Mamy nadzieję, że Wam się film podobał. Tak wygląda album, tak się prezentuje album.
I taka naklejka.
Co my się cieszymy na od razu na otwarcie naklejka, ekstra naklejka brąz, brązę, czyli taka, która jest ekstra, raz na sto saszetek występują one.
Brązowa. A może nawet dwie się mogą trafić.
Nie wiem, tak jakoś chyba brązowe są raz na sto chyba.
No.
W każdym razie bardzo rzadkie, no one nie, nie, nie mają numeru, bo są takie ekstra. Trzy loga na dziesięć saszetek, dwóch Polaków, Matthew Cash i Świder i numer jeden FIFA.
I FIFA.
Także dziękujemy za dzisiaj, dajcie łapkę do góry, jak Wam się podobało.
Jeszcze tutaj.
Tak, mamy jeszcze dziewięćdziesiąt, nakle-, dziewięćdziesiąt paczek, będzie się działo, będziemy otwierać, także bądźcie z nami, dziękujemy, że nas oglądacie i do następnego.
Tak. Cześć.
Szabla.